Pokaż to jeszcze raz.
Co mam pokazywać, jak dawno nie robiłam?
No pokaż to jeszcze raz.
Co?
<laughs> I ten twój śmiech. Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Dzisiaj mamy <clears throat> Boże Ciało, więc święcimy Dzień Święty treningiem. Pomimo tego, że dzisiaj była sposobność, żeby pójść rano na trening, to jednak wybraliśmy się około, około godziny szesnastej, siedemnastej.
To to był bardzo dobry wybór, co nie?
Bardzo dobry, byliśmy wcześniej w Łazienkach.
Nie, obróć.
<clears throat> Strasznie ostro w Łazienkach. I jeszcze w ogrodzie botanicznym Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo fajnie jest tak spędzić czas w takim naturalnym środowisku. I jeszcze zjedliśmy sobie takie domowe jedzenie. Znaleźliśmy knajpę niedaleko nas. Się nazywa chyba, jak to? Zapiec? Zapiecek, coś takiego. Także w Zapiecek dobry placek jest <laughs> po zbójnicku. Pierogi też z łososiem na przykład. Sylwia tam sobie wzięła jakiś miks. E, dawno nie jadłem takich dobrych pierogów, dobrze zrobionych. Dawaj.
Tak szybciej jest chyba lepiej.
Szybciej jest lepiej.
No nie tracę energii.
Ale z ciebie powerlifter się robi mały taki.
No, malutki.
Co?
Malutki.
<laughs> Jeśli chodzi o bazę yy, treningu, czyli martwy ciąg, to póki co jesteśmy skończeni. Potem jeszcze, <laughs> potem jeszcze podsumuję yy, u siebie yy, cały ten trening i programowanie. Teraz porobimy sobie jeszcze, mam dla ciebie propozycję. To będzie yy, ten spacer farmera plus deska. Co ty na to?
A czym z kim ja mam spacerować?
O, chciałem jeszcze coś takiego porobić. O takie rzucanie. Ale dziwnie bym się czuł rzucając o ścianę. Z czym masz chodzić? Z ketlami. Ja ci pokażę.
Z ketlami?
No. Ja sobie je noszę z otwartą dłonią, żeby kciuka nie angażować i wtedy mocniej przedramię pracuję. Lubię to.
Down, up, down, A, into B, A, Into B, A, but, into B, A, but, up and down, A,
Już trochę lepiej. Masz spięty brzuch?
Tak.
Wiesz, po czym wiem, że to jest dla ciebie za lekkie? Bo zbyt łatwo zawracasz. To cię nie przygniata tak.
Aha.
<laughs> Patrzcie, jaka ciekawa świata. Wszystkiego próbuję. <laughs> No tak, dobry widok. Nie chcę, żebyś była pudzianem.
No, bo jeszcze... Jeszcze będę większa od ciebie.
Jeszcze mi coś urwiesz. <laughs> No to już blisko, jak będziesz większa ode mnie, to ben, będę zjadła.
Będę zjadła zaje... Fu.
Fu.
Zjadała ci burger.
Już myślałem, że będziesz zjadała mi f... Robimy teraz spacer podwójny, czyli Sylwia będzie szła z tym sledem, a ja będę sobie szedł z ketlami. Zobaczymy, kto będzie narzucał tempo. <laughs>
A, but, into B, A, but, into B, A, but, into B, A, but, up and down.
Widzieliście urywki z treningu i na końcu jeszcze był śmieszny fragment, nie wiem, czy ktoś się kapnął, ale Sylwii spadł but. To było bardzo śmieszne.
Tak, bo chciałam cię dogonić i o, o, o.
Ale swoją drogą bardzo fajna siłka. E, tam jest bardzo mało ludzi i często w weekend albo w takich godzinach, gdzie teoretycznie powinno być bardzo dużo ludzi, to jest ich mało, przez co mi się bardzo...
Na szczęście, nie? Bo właśnie popołudniami na innych siłowniach to jest ogrom ludzi.
No ja ostatnio się przerzuciłem na, na trening popołudniowy. E, to mi bardziej pasuje i czuję się silniejszy, tylko że staram się właśnie, chciałem powiedzieć o przerwach. Udaje mi się ostatnio zachować dni przerwy. Dzieje się to z kilku powodów. Na pewno plusem jest to, że ty mnie zaczęłaś pilnować.
Tak, ja cię katuję non-stop, chociaż niekoniecznie się słuchasz.
Bo ja staram się mówić, yy, właśnie trenować z kimś innym. Też trening yy, nie samemu jest czymś, co wprowadziłem. Yy, Trenuję sobie czasem ze znajomym jednym, drugim albo właśnie z Sylwią na przykład też. Zdecydowanie plusem jest to, jak robię trening ze znajomym, ponieważ jak dzień wcześniej powiem, że na przykład jutro robię wolne, no to nie pójdę na trening, no bo będzie mi głupio. Tak jak chodzę sam ze sobą i tylko ja wiem, co trenuję, kiedy trenuję, no to czasem zdarzało się, że planowałem sobie dzień wolny, ale jednak szedłem na siłownię.
Ale też często przesuwasz, więc wiesz.
No przesuwam dni wolne. Na przykład mam zrobić wolne we wtorek, a zrobię je w środę, albo w czwartek, albo w niedzielę. Tak czasem wynika. I to jest coś, co mnie hamuje. To jest coś, co hamuje mój, pro, mój progres. Jestem bardzo na siebie z tego powodu zły. Dlatego teraz, yy, tak jak widzieliście na filmie, osiągnąłem to, co chciałem osiągnąć do końca czerwca, czyli na spokojnie sto czterdzieści razy osiem i tak sobie będę budował zakres powtórzeń wyższy. No i mam nadzieję, no nie chcę nic mówić, żeby nie zapeszać, bo znowu być może się nie uda, a nie chcę tego. Na pewno chcę pilnować dni przerwy i teraz zrobię sobie mm, ten tydzień, który będzie, to będzie tydzień takiego roztrenowania. Postaram się zrobić kilka dni wolnych więcej, porobić luźniejsze treningi, tak aby yy, przygotować, dać trochę swojemu ciału, ciału? Ciału odpocząć.
Chyba dlatego, że jedziemy na kilka dni, tak?
A, tak, też warto powiedzieć. E, mamy następny weekend więcej wolnego, e, więc będziemy jechali nad morze, chyba, o ile będzie pogoda.
Tak.
W sumie,
I też chyba jakoś aktywnie spędzimy czas, nie? Jak będzie właśnie ładnie.
no tak standardowo, jak stare dziadki, nie? Ja mam takie marzenie, żeby sobie cho- pochodzić po plaży, e, natomiast jeszcze fajnie by było zgrać to z treningiem na przykład z Rafałem Grabowskim. Mm.
O, a może coś widzowie polecą nad morzem, żeby coś fajnego było.
O, tak, właśnie miałem prosić. E, jak macie jakieś ciekawe, fajne plaże, bo chodzi nam o plażę taką e, w miarę czystą, w miarę bezludną, choć zakładam, że jedno z drugim nie bardzo będzie się łączyło, ale jeśli macie jakieś plaże godne polecenia, to już obojętnie gdzie w sumie.
I nie tylko plaża, nie?
No nie tylko tak, coś takiego nadmorskiego, to piszcie w komentarzach, będziemy wdzięczni za sugestie, bo w sumie to jest za tydzień, my nie mamy za bardzo planów, to będzie taki trochę spontan, yy, ale myślę, że jednak może, nie?
Coś, coś fajnego.
A, bo pokazaliśmy też Ciebie i mieliśmy ustalić na filmie, jakie są Twoje założenia. Nie będę mówił, bo chyba nie chcesz, jaką masz wagę, ale jest to waga naprawdę piórkowa. Myślę, że nie strzelilibyście, ile waży Sylwia. Yy...
A ja myślę, że strzeliliby.
<laughs> To strzelajcie.
Strzeliliby.
Ustaliliśmy sobie taki śmieszny cel, że ja będę podnosił o sto kilo więcej niż Sylwia. No.
O to, ale nie. Dwa razy masa swojego ciała. To miał być mój rekord.
A, to Ży- życio...
Życiowy. Życiowy.
życiowka?
Albo życiówka.
Poczekaj, no to byś musiała podnosić...
Ale no na razie nie, tylko nie mów.
Aha, no dobra, no to jeszcze troszeczkę ci brakuje.
<laughs>
Może żeby cię trochę zmotywować do nabrania masy ciała, ja cię teraz będę pilnował, już od lipca cię będę pilnował jedzenie, yy, <laughs> to może zrobimy taką serię. Nie, może po prostu będziesz częściej mówiła o swoim progresie, yy, żebyś też była zmotywowana, nie?
Mam nadzieję, że ten progres będzie.
Będzie, ja się za- zaopiekuję tobą, będziesz w dobrych rękach, ja też muszę robić progres, także...
Sprawdzimy, może mi się nic nie stanie.
Nie, no spoko, jesteś pod, w dobrych rękach jesteś, także na pewno nic ci się nie stanie. Nie, no dobra, no to kończymy, no kończymy, już kończymy.
Kończymy.
Trochę taki misz-masz jest, natomiast yy, chciałem wrzucić film w niedzielę, teraz mamy godzinę około dwudziestej trzeciej, ale może zdążę wrzucić w niedzielę rano na dziewiątą, żeby było, także jeśli ten film oglądacie rano, to dajcie kciuka w górę, bo trochę zarwałem noc.
Udało się.
Piszcie w komentarzach te polecenia a propos plaż, naprawdę yy, nie wiem za bardzo, gdzie tutaj szukać pomocy, ale liczę na Was, także czekamy na komentarze. Mam nadzieję, że taki film lekko treningowy na początku Wam się podobał. Lekko treningowy. Yy, także co, ja zapraszam standardowo na Facebooka, Instagrama i do następnego filmu.
Szerokość.
Szerokości.
Kurwa, nie.
<laughs>
Co ty mi zrobiłeś?